Zmartwienia i marzenia są jedynie różnymi aspektami dokładnie tego samego, twojej twórczej wyobraźni. Jeśli się czymś martwisz, projektujesz to, czego nie życzysz sobie w przyszłości. Z kolei pogrążając się w marzeniach, układasz scenariusz tego, co chcesz, aby się w przyszłości wydarzyło. Zamartwianie się wyczerpuje cię i pozbawia resztek sił. A ponieważ wydaje ci się, że pochodzi z zewnątrz, masz wrażenie, że nie da się temu zaradzić. Zupełnie jakby twój umysł był zakładnikiem kogoś, kto kontroluje twoją wyobraźnię, by pisać najczarniejsze scenariusze możliwych zdarzeń, na które nie masz żadnego wpływu. Z kolei marzenie daje ci siłę, satysfakcję i energię, ponieważ ty sam karmisz umysł kolorowymi wizjami swoich radości, pragnień i oczekiwań. Wydaje ci się, że możesz wpłynąć na ich końcowy rezultat. Ja to widzę nieco inaczej. Myślę, że w obu przypadkach czerpiesz z tego samego źródła, własnej wyobraźni, ale za każdym razem osiągasz całkiem inny rezultat. Wynika to z tego, że rzeczywistość, w jakiej żyjesz, działa na zasadzie otaczającego cię pola. W nim znajdujesz odzwierciedlenie swoich najgłębszych przekonań i myśli o samym sobie. Jest ono niczym trójwymiarowe lustro. Patrząc w nie, możesz dostrzec to, co chcesz zobaczyć. Ponieważ owo pole działa jak trójwymiarowe lustro, zgadza się na wszystko, o co je poprosisz. Jeśli zatem będziesz koncentrować uwagę na jakimś kłopocie, w konsekwencji ziści się jeszcze więcej twoich negatywnych wyobrażeń. Następstwa wyimaginowanych obaw będą jeszcze bardziej namacalne. Możesz pomyśleć, zadając sobie pytanie, jaki mechanizm tym kieruje? Dlaczego miałbym otrzymać coś nieprzyjemnego, skoro naprawdę wcale tego sobie nie życzę? Odpowiedź jest następująca. Ponieważ ten proces jest nieuwarunkowany i bezstronny. Działa na zasadzie lustra. Nie będzie z tobą się sprzeczać ani zmieniać twojego myślenia. On akceptuje dosłownie wszystko, a przede wszystkim szanuje twoją wolną wolę. Jeśli na twojej twarzy zagości uśmiech, lustro uśmiechnie się do ciebie. Jeśli zmarszczysz brwi, w zwierciadle zobaczysz taki sam grymas. Tylko i wyłącznie ty decydujesz, czy się uśmiechasz, czy nie. Kiedy posyłasz uśmiech, w zamian otrzymasz to samo.
Wszystko, o czym pomyślisz, wróci do ciebie. Jesteś nadawcą i odbiorcą każdej wiadomości. Twoja wyobraźnia kształtuje świat, w jakim żyjesz. Twoje myśli, uczucia i najskrytsze wierzenia odbijają się w tym zewnętrznym polu, a ono stworzy taką rzeczywistość, jaką sobie wyobrazisz. Taki właśnie jest sens powiedzenia: uważaj, czego pragniesz, bo może się spełnić. Słowo pragniesz można z łatwością zamienić na słowo myślisz, wierzysz, koncentrujesz się, rozważasz albo mówisz. Tekst Gordona Biernat i mam pytanie do ciebie. Na czym najczęściej, najczęściej skupiasz swoją twórczą wyobraźnię? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w tobie.